Megalodon przedstawia serial Megalodon i Ginger w centrum handlowym. Odcinek 13. Na ratunek w tartaku.
Jako iż mamy wolny czas, to pójdźmy może do Megalodona i Gingera.
No okej.
Tymczasem u Megalodona i Gingera.
Cześć Megalodon.
Siema Ginger, fajnie, że wpadłeś.
Dzięki.
Ktoś dzwoni.
Cześć Megalodon.
Hej.
Ja i Gabi możemy do was przyjść.
Okej.
Dzięki.
Tymczasem u Michała Balla.
Dobra, może pójdę do Megalodona.
Nie tak szybko.
O nie, to Mateusz Michałkiewicz. Czego tu chcesz?
Zostajesz porwany do tartaku.
O nie, pomocy.
Już za późno.
Tymczasem znowu u Megalodona i Gingera.
Megalodon, ratuj.
Co się stało?
Mateusz Michałkiewicz porwał mnie do tartaku.
Że co? Tym razem przesadził. Już ci pomagamy.
Dzięki.
Tymczasem w tartaku.
Gadaj, gdzie twoi przyjaciele.
Nigdy.
Masz wpierdol.
Prędzej ty, a nie on.
Dokładnie.
Zgadzam się z nimi.
Ja też się z nimi zgadzam.
Ode mnie też dostaniesz. A teraz dzwonimy na policję.
Tymczasem po przybyciu policji.
Wyjaśnimy sobie wszystko, proszę pana, na komendzie.